Pewnej majowej nocy w 2015 roku sterczeliśmy sobie z kumplem na ulicy Towarowej w Warszawie pod nieistniejącym już dziś paczkomatem na nieistniejącym parkingu równie nieistniejącego już Jupitera. Oprócz nas czekała jeszcze jedna para i bez zbędnych słów wiedzieliśmy, że czekamy na dokładnie to samo. Na wybicie i tu nie jestem pewna 23 albo 24, tego dokładnie nie pamiętam, ale pamiętam, jak czekaliśmy. Wtedy można było bowiem otworzyć skrytkę i odebrać paczkę z kolekcjonerskim wydaniem Wiedźmina 3. Pewnie można by się było po mnie spodziewać wyznania, że poleźliśmy na nocną premierę do Blue City, bo daleko nie mieliśmy, ale dzikie tłumy nigdy nie należały do naszych ulubionych okoliczności przyrody i woleliśmy sobie postać na pustym parkingu. Kumpel mój, o którym zresztą wspominałam w kilku innych filmach, ten, który podtykał mi przez pół życia rozmaite gry, z edycji kolekcjonerskiej chciał głównie dodatki, przede wszystkim zaś figurkę, którą zamierzał przemalować, ale o ile wiem, po dziś dzień jej nie przemalował. Samej gry zaś nie potrzebował, bo dostał ją za darmo przy kupnie grafy bodajże GTX 970, a kupił ją, bo stara mu troszkę padła, zresztą na tej nowej gra chodziła znacznie lepiej. W każdym razie, kumpel zgarnął kolekcjonerskie dobrótki, samą grę zaś dostałam ja. Razem z tą jego starą, padniętą grafą, którą włożyliśmy do piekarnika i odżyła akurat na tyle, żeby udało mi się skończyć tę grę u siebie. Natomiast tamtą noc z 18 na 19 maja spędziliśmy przed jego kompem. Kumpel grał, ja gapiłam mu się przez ramię, wchłaniając dodatkowo hektolitry kawy, jak to ja. Oboje zaś stopniowo gubiliśmy szczękę. I muszę przyznać bez bicia, ja jak najbardziej tę szczękę zgubiłam, mimo że mój stosunek do Wiedźmina jako zjawiska był dość specyficzny i nie całkiem dobry. Podobnie jak wielu polskich graczy zaczęłam od przeczytania opowiadań i sagi, ale w przeciwieństwie do wielu z nich nie byłam jej fanką. Można rzec, że wręcz przeciwnie. Jakkolwiek uważam, że Sapek pisać umie i na ogół robi to ze sporym wdziękiem, tak nieuleczalny cynizm i ogólna brudna beznadzieja obecna w sadze o Wiedźminie nigdy mi do gustu nie przemawiała. W ogóle <laughs> sposób, w jaki po raz pierwszy zetknęłam się z Geraltem jako bohaterem, był też mało wdzięczny. Mianowicie w miejscu, gdzie spędzałam od wczesnych lat szczenięcych każde lato, to dokładnie wydanie opowiadań o Wiedźminie leżało sobie w łazience w formie czytadła kiblowego. I w takich właśnie okolicznościach w wieku lat 10 czy 11 zaaplikowałam sobie po raz pierwszy fragmenty Mniejszego Zła, które zrobiło na mnie wrażenie, owszem, ale niekoniecznie pozytywne, w dodatku kojarzące mi się z posiedzeniami w toalecie. Całą sagę przeczytałam później, jakoś pod koniec liceum i nie przeczę, że odczuwałam pewną ponurą fascynację całym cyklem, ale nie da się też ukryć, że nie czytałam wtedy tych książek ze szczególną frajdą. Gry natomiast spodobały mi się wybitnie. Może dlatego, że kiedy wyszła jedynka, byłam już zupełnie dorosłym człowiekiem, a może dlatego, że można było sobie w tych grach tu i ówdzie zapracować na akceptowalne, a nawet cokolwiek pozytywne rezultaty. Po bardzo lubianej przeze mnie jedynce i mniej lubianej, lecz bardzo dobrze kojarzącej mi się dwójce, na trójkę czekałam jak na szpilkach i spodziewałam się wiele.
Na świecie jednak na Wiedźmina 3 jakoś nikt nie był przygotowany. Ani na jego dopracowaną formę, ani na rozmiar, ani na ogólną jakość. Dwie poprzednie gry dość mocno się od siebie różniły i ciężko było przewidzieć, jak dokładnie w praktyce wyglądać będzie trzecia. Oczywiście CD projekt Red dostarczał rozmaitego rodzaju materiałów promocyjnych, żeby przybliżyć graczom szczegóły swojego nowego dzieła. I przy tej właśnie okazji, na długo jeszcze przed premierą, miała miejsce całkiem pokaźna kontrowersja. Wszystko zaczęło się od trailera pokazanego na VGX, czyli na byłym Spike Video Game Awards w 2013 roku. Trailer wyglądał zajebiaszczo, a CD projekt Red zapewniali, że finalna gra nie będzie wyglądała gorzej. Jednak z każdym kolejnym materiałem promocyjnym gracze zaczęli dostrzegać spadek jakości grafiki, co wywołało falę obaw o tak zwany downgrade. I chyba największe kontrowersje pojawiły się tuż przed premierą, kiedy porównania trailerów z rzeczywistą rozgrywką ujawniły mniej szczegółowe oświetlenie, uproszczone efekty cząsteczkowe i mniej dynamiczne animacje. CD Projekt tłumaczyli, że zmiany były konieczne dla stabilności gry na różnych platformach, ale dla wielu graczy było to spore rozczarowanie. Osobiście ja miałam to gdzieś, bo na moim własnym kompie, z moimi własnymi bebechami, ta gra nie miała i tak szansy pójść. Dopiero pomogła ta podpieczona grafika mojego kumpla. Natomiast ludzie zgrzytali zębami i po prostu czuli się oszukani. Co gorsza, premiera gry, o ile pamiętam, była chyba 2 razy opóźniana. Ale mimo tych wszystkich problemów, Wiedźmin 3, kiedy wyszedł, według mnie wyglądał świetnie, zresztą nie tylko według mnie. Co więcej, zdobył powszechne uznanie za swoją artystyczną wizję. W 6 tygodni od premiery sprzedał 6 milionów kopii, a do dnia dzisiejszego liczba ta zwiększyła się dziesięciokrotnie. Aktualnie wszyscy podniecają się pewnym demem, które pojawiło się parę dni temu i zrobiło niezłe wrażenie. I słowa kluczowe to Wiedźmin 4 i Unreal 5. I prezentacja dość wyraźnie moim zdaniem przekazuje informację, że nie jest to demo gry Wiedźmin 4, tylko technologiczne demo silnika Unreal 5, przygotowane dzięki współpracy CD projekt Red z Epiciem. Ale widać jednak informacja ta nie jest wystarczająco wyraźnie przekazana, bo niektórzy nadal wydają się cokolwiek skonfundowani. Już pojawiły się głosy, że o, demo czwartego Wieśka jest nieprawdziwe, skryptowane, to kłamstwo, znowu oczy nam mydlą i w ogóle fuj. No pewnie, że jest nieprawdziwe, bo to nie jest demo gameplayu Wieśka, tylko prezentacja możliwości silnika Unreal 5,6 bodajże. No, nie mieszajmy pojęć. Czy sama gra będzie tak wyglądać? Prawdopodobnie marne szanse. Ja osobiście przypuszczam, że nie. Choć tak naprawdę cholera wie, bo nie zapominajmy o tym, że będziemy na nią czekać jeszcze parę ładnych lat. Jest we wczesnym stadium produkcji, więc z jednej strony na czystą logikę nie ma szans na grywalne demo w chwili obecnej, a z drugiej strony możliwe, że za kilka lat łatwiej będzie taki gameplay osiągnąć, a przynajmniej w niego uwierzyć. Ja akurat średnio się czwórką jaram, bo nie lubię Ciri, więc ciężko mi jest się cieszyć z grania postacią, której nie lubię. Ale poczekamy, zobaczymy, może będzie fajnie.
Jednak wróćmy do tematu. 10 lat minęło, a Wiedźmin 3 Dziki Gon nadal bryluje na gamingowych salonach. CD projekt Red zrobił grę, która nie tylko zdobyła dziesiątki nagród, ale także trochę zmieniła sposób, w jaki patrzymy na otwarte światy i narrację. Wiedźmin 3 oferował co prawda nie jedną dużą otwartą mapę, tylko parę otwartych lokacji, ale były to lokacje tak obszerne, że w sumie różnica była przynajmniej jak dla mnie nieznaczna. Do tego gra zawierała ogromną ilość ręcznie robionych questów, tak głównych jak pobocznych. Praktycznie każda misja poboczna miała własną historię, własne emocje, własne moralne dylematy, coś czego sporo gier z otwartymi światami do dziś nie potrafi zapewnić i nawet teraz dostajemy zamiast tego zbieranie przysłowiowych 20 niedźwiedzich dup albo samopowtarzalne jak automat Kałasznikowa czyszczenie równie samopowtarzalnych wrogich obozów. Wiedźmin 3 wyszedł w czasach, kiedy przeładowane, otwarte lub równie przeładowane półotwarte światy były dla twórców gier celem samym w sobie. Pojawiały się wszędzie, im większe i im bardziej naćkane znacznikami, tym lepiej. Co to zresztą dość szybko zmęczyło i sfrustrowało graczy. Wiedźmin 3 oczywiście ochoczo dołączył do tego trendu, ale też, moim zdaniem przynajmniej, podkreślił różnicę między dużo i byle jak, a dużo i dobrze. Czy twórcy innych gier zaczęli to podejście naśladować? No, <laughs> różnie z tym bywa, ale nadal stawia się tę grę za przykład. Ale nie tylko na rynku gier Wiedźmin zrobił potężne wrażenie i odcisnął swoje piętno. Przede wszystkim otworzył z dość energicznym kopem drzwi na świat słowiańskiemu folklorowi. Sama muszę przyznać, że przez wiele lat z zawiścią zerkałam na mitologię i folklor azjatycki, wzdychając, jak to musi być fajnie mieć taką klimatyczną i nadającą się do horroru kulturę, z niechęcią odnosząc się do naszych skocznych obertasów i swojskich radosnych strojów ludowych, kompletnie zapominając o dziesiątkach przeczytanych w dzieciństwie klecht i legend, które nader skutecznie spędzały mi wtedy sen z oczu. A potem zagrałam w trzeciego Wieśka i z rozmachem klepnęłam się w czoło. No jak to czyste złoto, że nie mroczne, no jak nie mroczne, upiorne wręcz. A po ukończeniu mojego ulubionego dodatku, Serc z kamienia, nie chciałam zdjąć z Geralta kontusza. Ale największe wrażenie na świecie wywarła chyba ta inspirowana słowiańskimi motywami muzyka. Po premierze zaczęła gwałtownie zyskiwać na popularności zarówno w Polsce, jak i na Zachodzie. Zespół Percival Schuttenbach, który współtworzył soundtrack do gry, stał się jednym z głównych ambasadorów słowiańskiego brzmienia, choć oczywiście takich kapel było od dawna u nas szereg. Natomiast Percival akurat pojechał na popularności Wiedźmina. Folkowe melodie zaczęły inspirować innych artystów, a słowiańskie motywy zaczęły pojawiać się w muzyce filmowej, grach i nawet niektórych mainstreamowych produkcjach. W Polsce i ogólnie w Europie Środkowej i Wschodniej coraz więcej zespołów sięga po dawne instrumenty, po ludowe pieśni i mitologię, tworząc brzmienia, które jak magnes przyciągają fanów fantasy i historii. Bardzo popularne jest też łączenie folka z ciężkimi brzmieniami. Wystarczy popatrzeć na nasze podziemie muzyczne. Ale chociaż pomysł do mnie bardzo przemawia, to do tej pory nie znalazłam jeszcze kapeli, która robiłaby to tak, jak mi się podoba. No ale wszystko przede mną.
W każdym razie, po triumfie Wiedźmina 3 studio CD Projekt Red było traktowane jak bohaterowie i stawiane było jako przykład dla innych deweloperów. Ale potem przyszła premiera Cyberpunka 2077 i ten pisk opon, z jakim zahamowało zaufanie graczy, usłyszał cały świat. Gra była ambitna, ale na premierę jej stan techniczny przypominał ser szwajcarski, bugi, glitche, brak obiecanych rozwiązań, takich jak metro, ba, brak oczekiwanych elementów, jak porządnie reagująca policja, czy nawet taka prosta głupota jak możliwość przymierzania ciuchów w sklepach. No, gracze byli mocno rozczarowani i reputacja studia zaczęła się chwiać. Na szczęście CDPR się nie poddało, latami łatało Cyberpunka, aż w końcu DLC Widmo Wolności udowodniło, że gra jednak może stać się w końcu tym, co obiecywano na początku. Zaufanie zaczęło wracać, choć nadal sporo osób patrzy na CD Projekt Red z lekką rezerwą. Między innymi ja. No i teraz wszystko zależy od Wiedźmina 4. Jeśli studio zrobi ambitne, dopracowane RPG, które będzie ambitne i dopracowane od samego początku, może odzyskać pełne zaufanie graczy. Jeśli jednak premiera będzie przypominać burzliwy start Cyberpunka, no, sprawa może się skomplikować na dobre. CD Projekt Red stoi przed kluczowym momentem. Czy wróci do chwały, czy gracze pójdą szukać szczęścia gdzie indziej? Tym bardziej, że niektórzy byli pracownicy studia, jak na przykład reżyser Wiedźmina 3 Konrad Tomaszkiewicz, pracują teraz jako studio Rebel Wolves nad swoją własną, bardzo obiecującą grą The Blood of Dawnwalker. Cóż, co będzie dalej, to się jeszcze okaże. Ale jedno jest pewne. Wiedźmin 3 na zawsze zapisał się w historii gier jako tytuł wybitny. I dość uniwersalnie stawiany jest na bardzo wysokiej pozycji. I nawet jeśli nie każdemu podoba się walka, elementy mechaniki, czy nawet w odświeżonej wersji jazda konna, nawet jeśli ktoś, tak jak ja na przykład, choć wiem, że nie jest nas dużo, wolał kości od gwinta, nie da się ukryć, że Wiedźmin 3 niepowtarzalnego klimatu ma na pęczki. I myślę, że wystarczy wspominek na dziś. To by było na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!